Nie tak miał wyglądać mecz dziesiątej kolejki o Mistrzostwo trzeciej Ligi pomiędzy Wdą Świecie a Włocławią Włocławek. Podopieczni Marcina Olejniczaka, którzy zajmowali przed tym spotkaniem zaskakujące niskie dziewiąte miejsce, zmierzyli się z outsiderem ligi. Niestety Świecianie zremisowali jeden jeden i był to ich piąty pojedynek z rzędu, w którym nie odnieśli zwycięstwa. Ku zdziwieniu świeckich kibiców już w trzeciej minucie spotkania Kamil Frąckowiak dobił z najbliższej odległości strzał Bartosza Śmiglewskiego i było zero jeden dla gości.
Pada bramka dla drużyny z Włocławka. Jest to trzecia minuta meczu i zespół Włocłavii Włocławek prowadzi w Świeciu jeden do zera.
Kilka minut później dogodnej sytuacji na wyrównanie rezultatu nie wykorzystał Adrian Talaśka, który z dziesięciu metrów przeniósł piłkę wysoko nad bramką. O dalszej części pierwszej połowy można powiedzieć jedynie, że się odbyła. Włocłavia odpowiedziała tylko groźnym strzałem z osiemnastu metrów Michała Rosiaka. Natomiast ponownie Adrian Talaśka z rzutu wolnego uderzył wysoko nad bramką gości. Natomiast na kilka minut przed zakończeniem tej części gry z boiska za podważanie decyzji sędziego został wyrzucony trener Wdy Marcin Olejniczak. Z kolei niewpisanego w meczowy protokół Valentina Dacha wyproszono z ławki rezerwowej i wspólnie z opiekunem Świecian oglądał spotkanie za stadionu. W czterdziestej czwartej minucie ostro bitą piłkę w pole karne posłał Daniel Grzywaczewski, jednak żaden z zawodników Wdy nie był w stanie umieścić futbolówki w bramce. Drugą odsłonę gry również dobrze rozpoczęli goście. Po strzale z rzutu wolnego Bartłomieja Dębickiego spore problemy miał Maciej Paczkowski. Jednak już w pięćdziesiątej trzeciej minucie po dośrodkowaniu Adriana Talaśki Krzysztof Łożyński strzałem głową umieścił piłkę w bramce.
Pięćdziesiąta trzecia minuta i Krzysztof Łożyński!
Pięć minut później za drugą żółtą, a w konsekwencji czerwoną kartkę z boiska wyleciał Bartłomiej Dębicki i przez ponad trzydzieści minut gospodarze grali z przewagą jednego zawodnika. W osiemdziesiątej minucie aktywny tego dnia Adrian Talaśka z najbliższej odległości trafił w poprzeczkę. Tuż przed końcem spotkania ten sam zawodnik zmarnował szansę na zdobycie gola w sytuacji sam na sam. Już w doliczonym czasie gry Paweł Olszewski z osiemnastu metrów oddał groźny, jednak minimalnie niecelny strzał. Ostatecznie po słabym spotkaniu Wda Świecie zaledwie zremisowała z outsiderem Ligi Wrocławiem Włocławek jeden do jednego.
Dzień dobry, Darek Woźniak, witam wszystkich. Konferencja prasowa po meczu w Wda Świecie Włocłavia Włocławek. Tradycyjnie moimi gośćmi są trenerzy. Trener drużyny gości pan Krzysztof Walczak i trener gospodarzy pan Marcin Olejniczak. No nie mamy zbyt tęgich min. Remis jeden do jednego z ostatnią drużyną w tabeli. Typowy mecz walki. No niedużo brakowało gościom, mogło się nawet udać wzięcie trzech punktów z terenu ze Świecia. Taki troszeczkę chyba brak napastników w obu zespołach, bo z przodu było no dość kiepsko. Jak pan ocenia ten mecz, panie trenerze?
No faktycznie, myślę, że, że gdyby nasi napastnicy byli bardziej dynamiczni, mogliby stworzyć więcej sytuacji, bo było wiele piłek takich niedogranych. No ale mecz się cudownie dla nas ułożył, już w trzeciej minucie strzeliliśmy bramkę, więc, więc nie pozostawało nic innego, jak tylko ustawić się do gry z kontry. I tutaj właśnie myślę, że, że nasi chłopacy w przodzie trochę zawiedli, brak szybkości. Chyba zdecydowało o tym, że, że, że nie potrafiliśmy skutecznych kontr wyprowadzić. No jednak broniliśmy skutecznie <laughs> tego wyniku do, yy, do momentu, kiedy, kiedy właśnie kardynalny błąd popełnili obrońcy po rzucie rożnym. Wyszli i zostało dwóch napastników samych z bramkarzem, więc nie mieli żadnych kłopotów, żeby umieścić piłkę w bramce po dośrodkowaniu, ale dla nas remis jest bardzo dobrym wynikiem z wyjazdu i myślę, że to jest po prostu jeden z pierwszych punktów, który zainkasowaliśmy jeszcze jesienią. Myślę, że, że, że dalsze mecze będą, będą jeszcze lepsze, dlatego że jak zauważyłem, w zespole coś drgnęło, zaczęli walczyć, była ambicja na boisku i po prostu dążenie do tego, żeby ten wynik jak najkorzystniejszy wywieźć, nawet grając w dziesiątkę, mogliśmy strzelić na dwa jeden bramkę. Mogliśmy strzelić na dwa jeden bramkę, no trudno. Brak dokładności, na pewno zmęczenie, gdyż dosyć długo bez tego jednego zawodnika graliśmy, to spowodowało, że no nie udało się zdobyć, ale i nie straciliśmy. To się liczy.
E, tak, panie trenerze, trzeba byłoby się z tym zgodzić. Wam mecz bardzo dobrze się rozpoczął, nam mecz bardzo źle się rozpoczął, no i to też wszystko ustawiło, myślę, ten, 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 ten cały pojedynek. Chłopakom bardzo zależało, panie Marcinie. Krzysztof Łożyński niesamowicie szarpał, Paweł Olszewski jak zwykle. Zresztą Krzysiu dał sygnał do walki, strzelając tą bramkę. My z poziomu spikerki już wiedzieliśmy, że będzie bramka, dlatego tak trochę emocjonalnie do niej podeszliśmy. No niestety w pierwszej połowie nie układało się. W drugiej było troszeczkę lepiej, ale to też efekt przewagi jednego zawodnika, no i w końcówce zabrakło troszeczkę szczęścia.
Tak, zgadza się. W kolejnym meczu wydaje mi się, że, że brakuje nam tylko tego szczęścia. Sytu- mnóstwo sytuacji niewykorzystanych. No, właściwie dzisiaj ta jedna sytuacja, w której piłka uderzyła w poprzeczkę, no to już była sytuacja dwustuprocentowa. No niestety ten mecz nam się nie ułożył od początku tak, jak chcieliśmy. Przestrzegałem zespół przed tym, że, że tutaj wiedziałem o tym, że zespół Włocławka agresywnie może nas zapresować i, i że ten mecz chciałem, żeby mój zespół zaczął tak agresywnie. Szybko strzelona bramka ustawiła grę. W pierwszej połowie mnóstwo nerwowości. No a w drugiej połowie no, brak skuteczności. Uważam, że, że mogliśmy ten mecz wygrać. Tak się ułożył mecz, że przeciwnik kończył ten mecz w dziesiątkę, my graliśmy w jedenastu, zabrakło zimnej krwi.
No tak, nam zabrakło zimnej krwi. Wloclavia ma ten jeden punkt. Myśli pan, panie Krzysztofie, że teraz ruszycie do przodu? Zaległy mecz z Chemikiem, chyba powalczycie o zwycięstwo.
Najpierw mecz mamy z Górnikiem Konin u siebie, jest super trudny mecz, ale na pewno nie składamy broni i będziemy walczyć o komplet punktów przed własną publicznością.
Panie Marcinie, kolejny remis, następny mecz, wyjazd na trudne boisko do Beniaminka. Oczywiście walczymy o pełną pulę.
Jak w każdym meczu. Będziemy walczyć o każdą pulę. Mam nadzieję, że właściwie wraca do gry Leszek Szczygielski, wyleczy się Janek Tomaszewski, chociaż akurat Maciej Paczkowski nie zawinił przy bramce i pozytywnie jego występ oceniam. No ale musimy walczyć o punkty, przede wszystkim o trzy punkty i, i tak jak w każdym meczu wychodzimy po to, żeby wygrać, tak w kolejnym meczu znowu będziemy chcieli zgarnąć całą pulę.